Adam Maja Maciejewski.
Dobry wieczór Państwu. A, tak jak wczoraj na oficjalnym ważeniu, przede wszystkim chciałem wszystkim podziękować za wspaniałą frekwencję. No nie spodziewałem się naprawdę, nie mam słów, naprawdę nie mam słów. To, to, to co tutaj zobaczyłem, to przeszło wszystkie moje oczekiwania i no, no jak Państwo słyszeli, niestety nie będę mógł wystąpić w walce wieczoru z powodu kontuzji, która przydarzyła mi się dwa tygodnie temu. Jeszcze kilka dni temu miałem nadzieję, że, że, że moi rehabilitanci, moi lekarze postawią mnie na nogi, ale niestety jest to dosyć poważna kontuzja kręgosłupa. Znaczy poważna, nie poważna. No popularnie mówiąc, wyskoczył mi dysk w kręgosłupie na jednych z ostatnich, z jednych z ostatnich treningów, no i niestety na tyle mi to uniemożliwia nawet normalny tryb życia, że, no, że nie mogę wystąpić. Także cieszę się tyle, że mogłem z, e, swoim nazwiskiem zapromować.